Siemano, witajcie z tej strony T Minecraft, a dzisiaj kolejny teścik, a dzisiaj test najlepiej sprzedającego się produktu w Polsce dzisiaj w Żabce, czyli Wojanek, Wojan Team, Wojan Team, widzicie? Wojanek dzisiaj testujemy, mam pomocnika, pomocnik daj drugiego do sprawdzenia.
Trzymaj.
No tutaj dwa wojanki dzisiaj sobie je testujemy.
Ty tego mojego nie pij.
Co?
Nie pij tego mojego.
No, będę pił, człowieku.
Co?
No.
Ale zacznij od swojego.
Dobra. Dobra. No to pijemy mojego w takim razie. Jak to otworzyć? O, dobra, otworzyłem. Otworzyłem! A, kosztowało to cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, tak?
No.
I na sto mililitrów produktu ma to cztery przecinek siedem grama cukru. Na pię- a tu ma pięćset mililitrów, a więc możecie policzyć. A więc dobra, test, zapach, git. Bardzo dobre.
Serio?
No dobre.
Dobra.
siedem na dziesięć. Teraz twój.
Aha, ale się łyka jednego.
No. No tak, człowieku. Ty też będziesz testował mojego, bo two...
Dobra, daj, ja to otworzę.
Ty też będziesz testował mojego, bo to ocenka musi być.
Dobra, wy...
Dobra. osiem na dziesięć, to jest lepsze.
Aha.
Dobra, masz to, oceń i powiedz.
Ucieranie. Ej, dobre, osiem.
osiem, dobra. I teraz niebieski wojanek. Proszę.
Ja nie wiem, czegoś było się spodziewać.
Proszę. Dawaj.
Czekaj.
Pomarańczowe lepsze, nie?
Nie, chyba to.
No to dobra.
Nie wiem.
Sprawdź. Według mnie pomarańczowe.
Bo to tak mega czuć pomarańczem, a to, to, to tak jak lekarstwo, trochę smakuje, ale to jest dobre, nie wiem. To o też osiem.
No to osiem i osiem.
Dobra, łap.
Czyli osiem i osiem. Ja mam to. Sie... W sumie to sześć, sześć na dziesięć. sześć na dziesięć, osiem na dziesięć. On ma dwie ósemki. A więc no co? Elo!